Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Znowu mamy piątek. Wyobrażacie sobie, znowu mamy piątek i ja znowu, słuchajcie, nagrywam dla Was pogadanki piątkowe. Słuchajcie, mam wolny dzień, to znaczy wolny, wolny od pracy. Naprawdę od rana bardzo dużo się działo, bo dzisiaj, wiecie co, tak sobie zaplanowałam, żeby to wszystko, wiecie, że tak powiem, pozałatwiać dzisiaj. Jutro mam jeszcze wolne, jutro jest sobota, dopiero w niedzielę idę znowu do pracy, ale w sobotę mamy na jutro też inne plany i wiecie, takie wszystkie rzeczy, że tak powiem, wyjazdowe i tak dalej. Chciałam, żeby, wiecie, pozałatwiać dzisiaj, więc my już, słuchajcie, od rana byliśmy z naszym pieskiem na szczepieniu, na 10:20 już byliśmy na szczepieniu. Więc te urywki z mroźnego krajobrazu i z drogi ze szczepienia pokażę Wam teraz.
Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. My właśnie wracamy z pieskiem ze szczepienia. Tam, słuchajcie, jeszcze mamy paczkę odebraną z paczkomatu. To słuchajcie, zamówiłam przez internet maty i zamówiłam jeszcze ubranko. Zamówiłam ubranko, słuchajcie, XS, ale obawiam się, że ono jeszcze będzie za duże, no ale nic, podrośnie do tego ubranka. Natomiast właśnie mój mąż poszedł z pieskiem do krawcowej, <laughs> bo mamy zamiar uszyć mu fajne, malutkie ubranko. Więc mam nadzieję, że krawcowa to ogarnie. Ale słuchajcie, zaparkowaliśmy, tak jak ja Wam mówiłam kiedyś, że mieszkam nad samą Wisłą. Zobaczcie, tutaj mamy od razu Wisłę, płynie Kra. Ja zaraz wyjdę z samochodu i Wam lepiej pokażę. O, zobaczcie, dzisiaj znowu przymroziło. No, jest chyba, rano było minus 16 albo nawet minus 18. Jest biało. Tutaj mamy taki piękny chodnik, nasz most. I na Wiśle płynie Kra. Nasze piękne błonia. Ślicznie to wygląda. Naprawdę pięknie. Piękny zimowy krajobraz.
A więc mieliście okazję zobaczyć, jak piękną rzekę mam tak naprawdę pod samym blokiem, że tak powiem. Teraz płynie na niej Kra. Zazwyczaj właśnie jeżeli są takie zimy, a rzadko takie zimy bywają, że jest mega mróz, jest śnieg, to właśnie ta Kra na Wiśle płynie. Idealny właśnie do spacerów, można naprawdę niezły sobie zimowy spacer zafundować. Zrobili takie tablice, pisane różne gatunki roślin, możemy sobie poczytać różne ciekawostki. I jest jakby tam utworzona taka fajna łąka, zielna z różnymi ziołami, kwiatami i można, że tak powiem, sobie to wszystko w rzeczywistości zobaczyć, powąchać, nie wiem, zrobić zdjęcie. Także latem to jest, słuchajcie, taka oaza zielna, że tak powiem. Idziecie, a po dwóch jest tylko jakby taka wykoszona ścieżka, a po dwóch stronach rosną rośliny wszelakie, piękny wrotycz latem. To są takie wysokie dość kwiaty, one mają taką twardą łodygę. I jakby kwiatostan to jest taki koszyczek, a w środku są takie żółte guziczki. No więc tak, więc takie nasze błonia. Fajnie, że je mamy i że jest gdzie spacerować. Powiem Wam, że też dzisiaj miałam do odbioru dwie przesyłki, bo zamówiłam dla naszego psa maty. Zamówiłam, słuchajcie, takie na Allegro. Tu jest 50 sztuk i zapłaciłam za nie 40 zł, więc słuchajcie, to starczy na długo, <laughs> naprawdę na długo. I słuchajcie, tak, tylko 40 zł z Allegro Smart, nie płacę za przesyłkę, więc zapłaciłam tylko 40 zł z dostawą, słuchajcie, za darmo do paczkomatu, więc no to jest idealna opcja i przyszło bardzo szybko, bo ja to zamawiałam przedwczoraj. I jeszcze wiecie co, zamówiłam ubranko dla naszego psa z takiego sklepu Petinho. Zobaczcie, jak to jest ładnie zapakowane. Już Wam pokazuję, bo <laughs> właśnie wyjęłam, nie było tam tego ubranka. Ubranko prezentuje się tak. Dostaniecie też je na Allegro. I ja, słuchajcie, wybrałam takie no mega, mega malutkie, no zobaczcie, to jest mega malutkie, a i tak jest jeszcze troszeczkę za duże, to jest XS, ale dla szczeniaka, bo no zobaczcie, no to jest takie mega malutkie. A jeszcze ciut te rękawki tutaj, bo to jest na przednie łapki, ciut jeszcze są za duże. Ale wiecie, tak do opatulenia, no teraz słuchajcie, są takie mrozy, no minus 18 stopni, no gdzie, słuchajcie, wyjść z takim maleństwem, to ono by się rozpadło na milion kawałków. Więc taka bluza jak najbardziej jest wskazana. Z takich jeszcze, słuchajcie, ciekawostek, to byliśmy z naszym pieskiem u krawcowej. Nasz piesek był właśnie zmierzony ze wszystkich stron i uszyjemy mu takie, wiecie, typowo pod wymiar dla niego. Więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy jakby pomysł, jak to ma wyglądać. Mam nadzieję, że to wyjdzie po prostu i że ubranko będzie dla niego idealne. Więc jak już będę miała, że tak powiem, gotowy produkt, to Wam to pokażę.
Nie wiem, mówiłam Wam, ile ta bluza kosztowała? 30 zł. I też mega, mega szybko przyszła, bo ja ją zamawiałam, słuchajcie, też przedwczoraj razem z tymi matami. Więc to też mega, mega szybko przyszło. Słuchajcie, teraz mamy godzinę 17. Ja na 19:30 muszę jechać jeszcze do dentysty. Ale słuchajcie, tak mi się nie chce. Boże, po prostu tak mi się nie chce, że nie macie pojęcia. No ale muszę. Więc na 19:30 jadę do dentysty, ale wyjadę sobie jeszcze wcześniej, bo muszę jeszcze wstąpić do Pepco, bo muszę kupić kilka rzeczy do pracy. A jak będę wracać, to już słuchajcie, będzie Pepco zamknięte. Jutro nie mam ochoty nigdzie jeździć, bo jutro będzie ważny dzień, bo jutro będziemy składać, słuchajcie, te wszystkie meble, które zamówiłam do nowego wystroju dla naszych dzieci, więc jutro będziemy je już składać, że tak powiem, w całość. I to pewnie zajmie nam cały dzień, bo mamy do złożenia biurko dla Niny, biurko dla Michała i dwa fotele. I to wszystko, słuchajcie, jest zapakowane w kartony, więc najpierw musimy to wszystko przynieść do góry po kolei, wiecie, chyba po jednej paczce, bo to jest wszystko dość ciężkie. I wtedy jak będziemy mieli to już u góry, to zaczniemy to, wiecie, rozpakowywać, montować, składać. No zobaczymy, jak to nam szybko pójdzie, bo wiecie, no różnie może z tym być. Wtedy, wiecie, te wszystkie kartony trzeba wynieść, tak? Więc to troszeczkę zajmie. Mam nadzieję, że uda mi się, słuchajcie, coś jutro nagrać z montowania tych rzeczy. Na pewno nagram Wam, jak to będzie wszystko wyglądać już po, że tak powiem, zmontowaniu, odpowiednim ustawieniu. Ale to na spokojnie, myślę, że może poniedziałek, wtorek Wam nagram tą metamorfozę pokoju dziecięcego. Więc mam nadzieję, że to wszystko jutro nastąpi. Trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało, <laughs> bo wiecie, jak zabraknie jakiejś śrubki albo coś bardzo ważnej, to może być klapa. No, z racji tego, że jest jutro sobota, wiecie, nie wszystkie sklepy są otwarte. Więc miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, że się wszystko uda. Ja się nie mogę doczekać, dzieci też się nie mogą doczekać. Będą miały takie, że tak powiem, swoje miejsca. Dla Niny naprawdę zamówiłam piękne biurko i piękny fotel. Na razie nie będę Wam zdradzać, jak to będzie wyglądać. Pokażę Wam wszystko później. Dla mojego syna zamówiłam takie mega wypasione gamingowe biurko i gamingowy fotel. I słuchajcie, było kilka, że tak powiem, wersji tego fotela.
I ja kiedyś pytałam go, którą wersję woli, kolorystyczną. I on powiedział, że taką. Dobra, więc ja taki fotel zamówiłam. No i słuchajcie, minęło już tyle czasu, że on zapomniał i on dokładnie nie wie już, co wybrał, <laughs> więc ja mu teraz nie będę przypominać i to będzie dla niego niespodzianka. Dzieci, słuchajcie, rosną. Powiem Wam, że przez ostatnie miesiące moje dzieci bardzo, bardzo urosły. Widzę to po ubraniach, <laughs> słuchajcie, po skarpetkach. Wszystko jest, słuchajcie, za małe, za ciasne. Wczoraj, słuchajcie, też zrobiłam zamówienie dla mojego syna na 4F, tak, w sklepie 4F. I słuchajcie, musiałam mu kupić dwie pary nowych spodni, kupiłam mu nowe skarpetki. Sobie przy okazji kupiłam fajne klapki, takie, wiecie, do domu, do chodzenia, bo w zasadzie nie mam i nigdy w sumie nie chodzę w jakichś laczkach czy w czymś takim. Latem chodzę czasami w japonkach, ale teraz, wiecie, no trochę jest za zimno, żeby chodzić w bosych stopach, chociaż czasami po kąpieli ubieram japonki i chodzę w bosych stopach, ale tak, wiecie, no na co dzień jednak nie. I kupiłam sobie takie właśnie fajne różowe klapki. To też Wam pokażę później, jak to wszystko dojdzie. No i dla mojego syna właśnie dwie pary spodni dresowych. Mam nadzieję, że będą ok, bo słuchajcie, zamówiłam mu jeszcze rozmiar większy, bo ostatnio kupiłam mu w Pepco fajne dżinsy. Wydawało mi się, że będą ok w jego rozmiarze, a słuchajcie, nie mógł ich założyć, były za ciasne. Więc mam teraz, słuchajcie, nowiutkie dżinsy z odciętą metką i nie wiem, słuchajcie, chyba będę musiała komuś dać te spodnie, bo żal, żeby, wiecie, żeby były po prostu niewykorzystane. Słuchajcie, dla mojej córki też zrobiłam zamówienie na sklepie Sinsay i też to zamówienie pewnie bardzo szybko przyjdzie. I na Sinsayu kupiłam jej dwie nowe sukienki, kupiłam jej fajną bluzę i getry. Wiecie co, chciałam ogólnie i dla Michała, i dla Niny zrobić zakupy w sklepie Sinsay, ale powiem Wam, że nic dla chłopca ciekawego nie było. A jeżeli już coś tam znalazłam, to nie było rozmiaru. Bardzo dużo rozmiarów jest wyprzedane i tak naprawdę, żeby coś znaleźć rozmiarowo właśnie online w sklepie Sinsay, to jest naprawdę mega, mega trudne. Więc nic ciekawego dla chłopca tam nie znalazłam, wszystko jest wyprzedane. Więc zrobiłam mu właśnie te zamówienie ciuszkowe na 4F.
A dla Niny się udało, więc dla Niny zrobiłam w Sinsayu, więc pewnie to przyjdzie, no jutro jest sobota, więc nie sądzę, żeby to jutro przyszło, ale pewnie w poniedziałek będę miała wolne, więc na spokojnie sobie to odbiorę. Z 4F chyba przyjedzie kurierem, a z Sinsaya chyba też kurierem. Więc na spokojnie dostarczy mi to kurier do domu i tak dalej. Więc tyle, kochani, z takich różnych, że tak powiem, rzeczy. Nasz remont klatki schodowej dobiega końca. Mamy już zamontowane nowe poręcze. Jest już nieco czyściej, bo naprawdę kurz był niesamowity, no ale przetrwamy, damy radę. Jest bardzo ładnie, wydaje mi się, że nawet te schody są szersze, tak wiecie, jak się idzie, to tak jakby, no jest więcej jakby tej przestrzeni. Zostały tylko tak naprawdę chyba ściany, no i później na koniec jakieś tam doczyszczenie. Powiem Wam, że będę musiała sobie zakupić nową wycieraczkę pod drzwi, bo tamta, słuchajcie, mi się zniszczyła, którą miałam, więc muszę zamówić jakąś nową. Zobaczę, może dostanę coś w Pepco, a jak nie, no to sobie coś zamówię. Ale na razie to nie ma opcji, wiecie, żeby kłaść wycieraczkę przed drzwi, bo jest jeszcze taki Saigon, że to się nie da. Wiecie, teraz jest tak mokro, ja sobie przed drzwi położyłam taki zwykły, wiecie, jakiś tam stary ręcznik. Wiecie, jak przychodzimy, to zdejmujemy tak naprawdę te buty przed drzwiami, bo tyle się wnosi tego pyłu, tych, wiecie, kamieni, soli, wody, że tak naprawdę, wiecie, jak skądś wracamy w czwórkę i byśmy wszyscy weszli w tych butach, to słuchajcie, cały przedpokój byłby zadeptany, więc na spokojnie sobie zdejmujemy te buty przed drzwiami, one tam sobie chwilę odciekną i wtedy po prostu je przynoszę do domu. I to jest <laughs> najlepsze, słuchajcie, rozwiązanie. Dobra, to by było chyba tyle. Ja już kończę. Zaraz jeszcze sobie sparzę kawkę, bo nie wiadomo, co mnie czeka po dentyście. Może nie będę mogła już później przez jakiś czas jeść, zobaczymy. Więc ja w zasadzie już, tak jak Wam mówiłam, tamten ząb, z którym jeździłam, mam już zrobiony. Teraz jadę na wymianę starej plomby w innym zębie i mam nadzieję, że to na razie będzie koniec. Więc życzcie mi powodzenia. Po prostu jak sobie pomyślę, to mnie skręca w żołądku. Nie, żebym jakoś się bała, słuchajcie, dentysty, bo ja się nie boję dentysty, ale jakoś tak No nie lubię. Wolałabym, słuchajcie, już ten wieczór sobie spędzić na spokojnie w domu, a jeszcze ta myśl, słuchajcie, że muszę jeszcze jechać do tego dentysty, jakoś tak mnie no, stresuje. Więc ja sobie zaraz jeszcze zaparzę ciepłą kawkę, poprzytulam się z pieskiem i wtedy pojadę do tego dentysty. A wieczorem będę montować dla Was vlogi, bo mam po prostu dla Was nagrane tyle materiału, że szok. Nie wiem, kiedy ja to wszystko wgram, a jutro szykuje się znowu nowy film z montowania tych wszystkich rzeczy, więc ja już się nie mogę doczekać. Na ten film ja się z Wami żegnam. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Wpadajcie na mojego Instagrama, jeżeli jeszcze nie byliście, to serdecznie zapraszam. I to chyba tyle. Dobra, buźka kochani, do kolejnych filmów. Pa!